Dobrze, chłopaki, powiedzcie, jak będziecie gotowi.
Chciałam to nagrać.
No to ja właśnie nagrywam.
Chciałam to nagrać.
Dobrze, rozpoczynamy odliczanie.
Ja tylko z dwójką.
dziewięć, osiem,
Siedem!
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Idzie!
Co?
Tak.
Już jest bezpieczny mniej więcej, chyba żeby jakiś wiatr obniżył.
Trochę hamuje.
Wcale się tak nie zmienił, tylko tamte są o.
Tak.
Może
No.
To ta, tam poleciały, czyli on też tam.
Poszedł za drzewa, na szczęście nie na drzewa. A tam jeszcze pilota widać.
Dwa piloty, jeden mój niżej, a Maćka wyżej.
A to mi chyba drzewo zasłania jedno.
Tutaj. Tam jeszcze tam widać jeszcze mojego niżej.
A tak, rzeczywiście, oj.
wzniósł się, tylko chciał nas tak przestraszyć troszkę. Zastanawiał się, ale w końcu poszedł. Tutaj niektórzy pytają, w jaki sposób taką akcję załatwić, jak to zrobić. Generalnie jest to bardzo proste, chociaż niektórzy uważają, że to jest rzecz bardzo skomplikowana. Pierwszym krokiem, jaki trzeba uczynić, to trzeba zgromadzić pewien sprzęt, czyli trzeba mieć sondę R S K, ją przeprogramować. Po pierwsze, takie sondy można znaleźć, jeżeli ktoś chce je łapać, fajna zabawa. Po drugie, takie sondy można dostać od kolegów, którzy je łowią, niektórzy mają całe szafy tych sond. I to jest bardzo ważne, bo dzięki takiemu trackerowi dokładnie możemy wiedzieć, gdzie to jest. Jeżeli chcemy mieć na przykład takie S S T V, to wtedy też trzeba zmontować na hamspirit kropka p l. Daliśmy dokładną instrukcję, jak to po, po kolei zrobić, punkt po punkcie. I wtedy y, można dosyć tanio, za dwieście złotych zrobić sobie komplet do S S T V. Tam jest wszystko opisane, nawet jak te obrazki przerabiać. Później trzeba zgłosić się do Polskiej Agencji Żeglugi.